Cześć, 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 siemanko. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie 18 z matury próbnej z matematyki z Operonu z tego roku. Dokończ zdanie, wartość wyrażenia sinus 150 stopni odjąć cosinus 120 stopni jest równa. Żeby takie zadanie rozwiązać, to niestety musimy pamiętać jedną rzecz, czyli wzory redukcyjne, ponieważ widzimy, że nasze sinusy i kosinusy są o bardzo wysokich kątach, takich niestety nie ma w kartach wzorów podanych od razu, więc przydałoby się je jakkolwiek zamienić i właśnie do tego w tym celu pomogą nam wzory redukcyjne. Ogólnie wzory redukcyjne pomagają nam większe kąty zamieniać na mniejsze kąty, czyli na przykład, przykładowo, jeżeli mamy sinus 120 stopni, to coś takiego możemy sobie zamienić na sinus. I tutaj w nawiasie się dzieje bardzo ważna rzecz, która się powtarza ciągle i trzeba ją pamiętać, czyli na początku zapisujemy wielokrotność kąta 180 stopni, czyli to będzie 180 stopni, bo to jest najbliższy kąt do 120, odjąć i tu odejmujemy tyle, ile nam brakuje, żeby był ten początkowy kąt 120 stopni. No 180 stopni odjąć 60 stopni to będzie ten kąt 120 stopni, więc to się zgadza. I z tego nam wynika, że po prostu zapisujemy sobie naszą funkcję trygonometryczną, czyli sinus przepisujemy i zapisujemy ten kąt, który był na końcu samym, ten, który odejmowaliśmy, czyli 60 stopni. I na samym końcu jeszcze tylko przydałoby się uwzględnić, czy będzie przed tym sinusem plus czy minus. To wszystko zależy od tego, czy sinus w danej ćwiartce jest dodatni. Jak dobrze pamiętamy, to jest pierwsza ćwiartka, to jest druga, to jest trzecia, a to jest czwarta. W pierwszej ćwiartce każda funkcja jest dodatnia, czyli sinus, cosinus, tangens jest dodatni. W drugiej jest tylko sinus dodatni, w trzeciej tangens i cotangens, a w czwartej tylko cosinus. Czyli widzimy, że nasz kąt to był początkowy 120 stopni, tutaj też było 120 stopni w tym nawiasie, to będzie gdzieś tutaj w tej ćwiartce, tutaj będzie ten kąt. W takim razie sinus jest dodatni, więc my przy naszym sinusie będzie po prostu stał plus, czyli nie zapisujemy nic i wychodzi nam, że sinus 120 stopni to jest inaczej sinus 60 stopni. Czyli taki ogólny wzór na rozwiązanie tego typu zadania to jest sinus alfy, sinus jakiejś może bety, to się równa. Przypisujemy tą samą funkcję trygonometryczną, w nawiasie zapisujemy k razy 180 stopni. To jest ważne, żeby było 180 stopni, ponieważ gdyby tu było 90 stopni, które też może się znaleźć, to wtedy to troszeczkę inaczej wygląda, ponieważ jeżeli tutaj byłoby 90 stopni na przykład razy 1, razy 3, czyli to k byłoby nieparzyste, to wtedy ta funkcja będzie się zamieniać raz z sinusa, raz na kosinusa, więc polecam pamiętać, że tutaj musi być 180 po prostu zawsze i może być razy 2, razy 1, razy 3, tu nie ma znaczenia.
I teraz odjąć jakąś alfę. I to jest ważne, że to, co jest w tym całym na wyrażeniu, czyli k razy 180 stopni minus alfa, musi nam dawać betę końcowo. Jak coś takiego zachodzi, to nasz sinus przepisujemy i dopisujemy tylko tą alfę, czyli ten kąt, który odejmowaliśmy, ewentualnie dodawaliśmy, to nie ma znaczenia, to może być plus albo minus. No i tylko na samym końcu musimy pamiętać o tym, żeby ten znak uwzględnić zgodnie z tym naszym założeniem o tych funkcjach dodatnich. Jeżeli ten sinus, czyli ta beta byłaby od 0 do 180 stopni, czyli znajdowałaby się w pierwszej bądź drugiej ćwiartce, to tutaj byłby plus. Natomiast jakby znajdowała się w tej drugiej, trzeciej bądź czwartej ćwiartce, to niestety będzie minus. I to jest cały sposób na rozwiązywanie tego typu zadań. Czyli w naszym przypadku mamy sinus 150 stopni. Sinus 150 stopni możemy sobie zapisać jako sinus. To będzie po prostu 180 stopni minus 30, bo jak odejmiemy sobie 30, to otrzymamy znowu 150 stopni i z tego wynika, że to będzie sinus 30 stopni. I oczywiście będzie plus, ponieważ to jest druga ćwiartka, w drugiej ćwiartce sinus był dodatni. Czyli sinus 150 stopni to jest inaczej sinus 30 stopni. To samo zrobimy sobie z kosinusem 120 stopni. Kosinus 120 stopni to jest inaczej kosinus, w nawiasie będzie 180 stopni minus, tym razem odejmiemy aż 60 stopni i wychodzi, że to jest kosinus 60 stopni, tylko musimy znowu uwzględnić znak, ponieważ w tym przypadku kosinus 120 stopni to jest druga ćwiartka, w drugiej ćwiartce tylko sinus był dodatni. W takim razie kosinus będzie ujemny, więc przed tym musi stać minus. I to tyle. Jak to sobie zapisaliśmy, czyli uprościliśmy sobie te sinusy, kosinusy, teraz przepiszmy to całe wyrażenie, tylko podstawimy już nasze uproszczone wersje, czyli zamiast sinusa 150 podstawimy sobie sinus 50 stopni, odjąć minus kosinus 60 stopni. No i z minusa, z tych dwóch minusów zrobi nam się plus, czyli będzie sinus, tu było, przepraszam, 30 stopni, nie 50, 30 stopni, plus kosinus 60 stopni. No a teraz jak sobie odpalimy kartę wzorów, tam są tabelki trygonometryczne i konkretne wartości dla kosinusa, sinusa, tangensa. Sinus 30 stopni to jest 1 druga. Dodać kosinus 60 stopni to jest również 1 druga, czyli wychodzi nam z tego 1 i to będzie odpowiedź D.